Trafiłeś kiedyś do dziury? Ja trafiłem kiedyś, mam dziecku czternaście lat.
Mój aim, aim w ogóle nie klei, nie wiem czemu.
Lisu!
Zmniejszony podobno. No ja i tak miałem chujowe, to jeszcze <laughs> zmniejszyli.
<laughs>
Może trochę pró- próbują iść w B O siedem. B F siedem.
Jestem, jestem.
B F sześć. sześć, no bo...
Araba nie masz znowu?
Jestem.
No jesteś, nice, Arab.
Ja słyszę cię.
Ja, słyszymy cię, ja.
Jest! Jedna, jedna pagowa wylądowała.
O! O. Ale mu pompę sprzedałem na ryjec, nie?
Jeszcze jedna tam jest, uważaj tam o.
Ja go zrobię jak chcę, ja go zrobię jak chcę, ja go zrobię jak chcę, ja go z... No co ja ci miałem zrobić, chłopie? Na dziesięć metrów z pompą, ty! No właśnie, chłopie. Gościu. No, na daleko z pompą, to jest niepoważny gościu.
Leci, leci na dach, leci. Oznaczyłem.
Dobrze, Lisu.
Pancerz?
No ktoś go gonił chyba, bo chłopaczek był w pośpiechu. Lecił z nim.
Airstrike. O, o.
Co ci goście?
O, dostałem bułę. Dobra, leżę.
A skąd? No kurwa, jak? No jak?
No tam dwóch było, na, dwóch było, widziałeś? Miałeś og...
No patrz no! Nie wiem, nikt mi nie...
Selfa, oddasz mi tego selfa, wezmę go.
Ty ma dziesiąty prestiż. Mi się nie chce prestiż zrobić. Nie, nic. Mówię, że masz dziesiąty prestiż już. Mi się tego nie chce robić już. Masz typu Bella. Tu. No co się stało, że on zginął i ty?
Dwóch, dwóch. Dwóch tam koło fontanny. Niedaleko.
Nie wiem. Fontanna Gaming, no.
Ja idę.
A, bomba nie wybuchła. Ha, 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 ha.
A kurwa, chłopie, jeszcze staję.
No nie! Ale też padł, dobrze, dobrze, dobrze.
Równo musi być, chłopaki, co wy tam robicie, co? <laughs>
No kurwa mać.
To nie jest żadne usprawiedliwienie, żeby ginąć. Mm, Wiesz, nie zamierzam jak inni tu chodzić w czwórkę. To aż tak to mnie nie pogięło w tym Warzone.
Bela, chodź tu jest. Ja tam puszczę nalot.
Nie wiem, tam nawet nie ma.
No jest tu wjechał, kurwa. Ja będę słyszał, jak ja linką.
Mordo. Co ci się dzieje?
No daj spokój, chłopie. Różowe, kurwa.
A myślałem, że to ty młody, a tu też koleś Terminatorem gra.
Różowe.
Dwa, dwa teamy tam są.
Mocno lepiej.
Tam, tam. Taki se no.
Arab nie umie grać po prostu. <laughs>
Ty, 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 ty. Ha, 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 ha. Bardzo śmieszne, kurwa, nie?
Śmieszne to jesteś ty właśnie.
Jest taki, kurwa, słaby gościu.
<laughs>
Jest taki słaby.
Jesteś taki opie słaby. A widzisz, chłopaka się odecięła grać już.
Mm.
<clears throat>
Chodź mi pomóc, nie pierdol.
Mordo. Ja bym chciał ci bardzo pomóc, ale nie mogę jak, nie mam jak.
To był typ.
No nie.
Ale oni są murzynami ci ludzie, nie?
A nie są gdzie? Tutaj jest typ.
No, hop mi wjechał. Ha! No, trzech mi wjechało na dach.
<laughs>
<laughs> Zostaw tego pana w spokoju. <laughs> I cię Ruszek zabił.
Dobra, nie zabrać więcej, bo kurwa nie chcę, no nie chcę ci się.
Ruszek cię zabił. No serio, Ruszek cię zabił.
Bela blesy, bela blesy.
Wiem, wiem. Spokojnie, easy, się nie denerwuj.
Easy, easy.
A ja mam tu strefy, nie? Ja ginę zaraz.
No, no, ale no.
Weź to wyjście, Jarod.
<laughs> Widziałeś tego typa, co ci wysłałem?
<laughs> A, a ty słyszałeś? Nie, nie widziałem.
Nie widzę, to żałuję.
Czekaj. Pokaz, gościu.
On zajebisty jest, chłopie.
<laughs> I to mi się nic nie wyświetliło, że dostałem.
Jest taki ładny, kurwa, i przystojny.
No.
Ty, ty byś chciał takiego węża mieć, co?
<laughs> Ja już, ja już potem, ja już po obrazku zobaczyłem, że on nie jest przystojny. <laughs>
Nie chciałbyś takiego wąsa mieć, kurwa.
Potem... Potem... <laughs> Weź! Jeszcze o niego nie dbać. Wą wąsa takiego zakręconego? No nie chciałbym mieć, nie chciałbym mieć.
No.
Teraz masz takiego?
Wąsa nie mam, ale brodę mam.
<clears throat> No i to najważniejsze.
Tam jest snajper.
Co jest?
Snajper tam.
No nie zrozumiałem. Dobra, snajper.
Snajper, snajper, snajper.
Na schodach, na schodach! Ja mam taki akcent arabski.
Na schodach się zabił, kurwa. Czosnek.
Leżą dwóch. Trzy śmietniki.
Pięknie.
No no no. No.
<laughs> Śpiewa. Ale to nie, to jest słabe lobby, fest.
No.
Tu Arab mówi, że jest spocony. No tutaj Zong. No tutaj jakiś ten.
Ja to zostałem w biurze, kurde, i będę y, mandaty pisał. A nie, a nie okiego, macie te, macie...
Chyba z torcem. Chyba z torcem. <laughs>
No, no, ale no. Zamknij łeb!
No śmieję się tylko, no. <laughs> No, mm, mm, Arab, Arab.
Chłopaki, musimy iść tędy. Tutaj, tutaj. Tutaj musimy iść.
Wiem, idziemy, idziemy.
Idziemy, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Halo, Bela, fantastyko, chodź.
<laughs> Halo, halo!
De Despacito?
Idź przodem, Arab. Idź przodem.
Despacito, chodź.
Idź przodem, bo jak ja zginę przez ciebie.
Chcesz, żebym kulkę złapał, tak?
Nie, niech Arab idzie przede mną.
No, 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 no,
Niech Arab będzie moją tarczą. Murzyńskiego.
Zostajemy tu, panowie.
Patrz, patrz, patrz.
Leży tam. O! O!
A murzyński ten? Koleś?
Ta.
A, okej. Arab, co ty robisz sobie?
To masakra.
Kanały jeszcze raz. Co są za bronie?
No kryjemy mu te bronie, kurwa.
Jakieś koguty, chopie. Arab lądują chyba na ciebie, wiesz?
Przyleciał do was.
Jest tu.
Jest koleś, ko typ, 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 typ tam.
Tu jest też typ. Tu na dole, tu na dole jest typ na zielon... na zielonym. Arab, ty mi tam nie zgiń.
Jeden do mnie.
Stary, nawet mi nie gada, że jedno u ciebie. Nawet sobie nie żartuj, stary. A tu węgiel przewożą.
Idą, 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 młody.
Wiem.
Kupił.
O!
Arab, nie wychylaj się! Murzyński flet tam lądują.
Jest bieg, przebieg.
Mhm. Widziałem, widziałem go. Zajebane, kurwa. <laughs>
Arab, ty się nie baw z nim, bo jak cię jeszcze zabiję. <laughs> Arab! Tu, tu, tu! No. Nie, Arab jest najlepszy.
Patrz.
Nie, Arab to zrobi. Patrz!
Wiedziałem, że to zrobi.
Co za ghost, no nie.
Wiedziałem.
No co za ghost, ty. Tam musimy się w jeden punkt zebrać.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
No chyba oszalałeś, mordo, do ciebie.
Tam są. Tam są.
Na mnie są, no.
Poddaj się, poddaj się, ja ci kupię.
No weź!
Się podałem, mordo. Dzięki jeszcze raz.
Dziękowa, dziękowa, dziękowa.
Boże, się zjechałem. Ej, tam on dał drewa, on, on dał nam drewa, no.
Ej, kurwa, skąd? No skąd? Co to było? Skąd?
<laughs> To jest Arabku Murzyn. To jest właśnie moc Murzyna, Arab.
Jebane.
To jest moc...
Jebane, jaszane, kurwa.
Ej, tu idą, tu idą, tu idą! Kuźwa, nie mogę oznaczyć, no tu, tędy idą.
No nie, no kupiłem wam dwa razy. No, wracam. Mordku, wracam mu na łeb.
Tu macie typów na dole, tu macie typów na dole. A nie mam broni w ogóle, szykerów nie mam.
Kurwa, no nie wiedział, nie? Tak go biłem. Zielony, chodź do mnie.
Nie mogę, mordo!
No dawaj do mnie, mordo.
Nie mogę! Dobra, masz mi dziękować, mordo.
Dzięki, ja ci kupiłem dwa razy. O.
No, <laughs> to śmiech Araba.
<laughs>
No, coś zajebistego.
Ile razy, kurwa, ja wykupiłem mordeczki, kurwa, no. Walczyłem, kurwa.
Dzięki, mordo.
Walczyłem, kurwa, jak murzyn.